Kia, movement that inspires.
Dzień dobry, witam serdecznie na kanale Kia Oczami Doradcy. Dzisiaj Kia Proceed G T jeden sześć Turbo dwieście cztery konie, wersja G T w kolorze Dark Penta Metal. Niestety to jeden z ostatnich egzemplarzy dostępny od ręki. Zapraszam na krótki film, zapraszam na prezentację. Obejrzyjmy sobie ten samochód z bliska. Kia Proceed G T jeden sześć Turbo dwieście cztery konie, dwieście sześćdziesiąt pięć niutonometrów momentu obrotowego i automat siedem D C T. Wersja G T w kolorze Dark Penta Metal, czyli można by rzec, że jest to podstawowa wersja tego samochodu. Jednak nie uboga, tylko podstawowa. I cena cennikowa sto pięćdziesiąt trzy tysiące czterysta złotych brutto. Na koniec filmu albo w drugiej części filmu pokażę propozycję finansowania. A póki co obejrzyjmy sobie ten samochód z bliska. Nadwozie typu shooting brake, ponadczasowa linia, felgi osiemnaście cali, czerwone wstawki. Jak to na G T K przystało, ciemne szyby z tyłu, chromy wokół okien, czarne lusterka, reflektory full L E D, system hamowania autonomicznego, aktywny tempomat, dwupoziomowy aktywny asystent pasa ruchu, grill, dymione chromy, czerwone wstawki. Ładnie. Tutaj radar do hamowania autonomicznego, do aktywnego tempomatu, czujniki parkowania przód, tył, kamera cofania, asystent parkowania. Naprawdę dużo wyposażenia. Tutaj mocowanie do belek dachowych. Kombi, które nie wygląda jak kombi, z bagażnikiem jak w kombi. Podświetlane klamki, kluczyk zbliżeniowy, wykończenie wersji G T. Wszystko na miękko, czerwona nitka, czerwone przeszycie, pełna elektryka. Kierownica skórzana, podgrzewana, ścięta u dołu w kształcie litery D, logo G T. Aktywny tempomat, dwupoziomowy aktywny asystent pasa ruchu, sterowanie radiem, zestawem, tradycyjne zegary, nawigacja z dostępem do internetu z usługami Kia Connect, dwustrefowa automatyczna klimatyzacja, pakiet zimowy, czyli podgrzewane fotele, podgrzewana kierownica i elektrycznie podgrzewana przednia szyba, elektryczny, ręczny, autohold, podłokietnik i kubełkowe fotele. W środku zamsz, po bokach skóra, czerwone przeszycia, logo G T, manualna regulacja wysokości, elektryczna regulacja podparcia odcinka lędźwiowego. Na skrajnych siedziskach isofiksy, podłokietnik z dwoma uchwytami na kubek, nawiew dla pasażerów z tyłu U S B C w konsoli środkowej do ładowania urządzeń przenośnych, bagażnik, kamera, pięćset dziewięćdziesiąt cztery litry pojemności, sporo schowków pod podłogą. W wersji G T nie ma niestety koła dojazdowego, ale za to mamy trochę miejsca pod podłogą.
No i te boczne. No i tam jest jeszcze jeden schowek w sumie. To taki schowek, że tutaj coś wkładasz i kompletnie zapominasz, a potem się zastanawiasz, co ci lata w bagażniku. Składanie oparć, prowadnica do rolety, no i ta linia. Tyły foteli wykończone plastikiem, siateczka, nawiew U S B C. Szybki rzut na deskę i fotel pasażera z manualną regulacją wysokości, z elektryczną regulacją podparcia odcinka lędźwiowego, również podgrzewany. Deska miękka, schowek, wyłączanie poduszki pasażera, reflektory full L E D, światło mijania drogowe, światło przeciwmgielne. Zajrzyjmy pod maskę. jeden sześć turbo, dwieście cztery konie, dwieście sześćdziesiąt pięć niutonometrów momentu obrotowego. Taka, bym powiedział, namiastka auta sportowego. Ale może to być również auto rodzinne. Tradycyjne analogowe zegary, kamera, dynamiczne linie, dwustrefowa klimatyzacja, pakiet zimowy i tryb sport, który otwiera wydech i robi się głośniej. Lusterko fotochromatyczne, schowek na okulary, sufit jak to w G T ku, oczywiście czarny. A teraz przejdźmy do propozycji finansowania.
Wynajem długoterminowy, czyli forma finansowania, która ostatnimi czasy staje się coraz to bardziej popularna. Kia for Business, czyli wynajem długoterminowy dla działalności gospodarczej, dla firm. Kia Proceed G T jeden sześć Turbo dwieście cztery konie G T, dodatkowo lakier metalizowany, wkład własny na poziomie piętnaście tysięcy złotych brutto, czyli dziesięć procent, piętnaście tysięcy kilometrów rocznie, trzydzieści sześć miesięcy, trzy lata i rata brutto dwa dwieście sześćdziesiąt trzy. W racie mamy ubezpieczenie O C, A C, N N W, obsługę serwisową, opony limitowane, czyli mamy oprócz letnich opon, które mamy na samochodzie, dostajemy komplet opon zimowych plus wymianę, e, i przechowanie tych opon, więc to kolejna zaleta. To wszystko jest w racie. Jedyne, co nas interesuje, to paliwo, podatek radiowy, no i udział własny w szkodzie tysiąc złotych netto. I forma wynajmu dla osoby fizycznej, czyli Kia for You, również wkład własny dziesięć procent, piętnaście tysięcy złotych brutto, również trzydzieści sześć miesięcy, piętnaście tysięcy kilometrów rocznie i rata brutto miesięcznie dwa dwieście pięćdziesiąt jeden i trzydzieści osiem. Rata jest stała, ona się nie zmieni, niezależnie od tego, e, czy zmienią się stopy procentowe, czy nie. W racie ubezpieczenie O C, A C, obsługa serwisowa, opony również zimowe dodatkowo, samochód zastępczy i assistance rozszerzone na Europę. Co wy na to? I jeszcze raz. Niestety, w cenniku na rok modelowy dwa tysiące dwudziesty piąty, czyli produkcja od kwietnia silnika jeden sześć turbo dwieście cztery koni niestety już nie będzie, a produkcja tego modelu, czyli nadwozia typu Shooting Brake Proceeda, tylko do końca tego roku. Więc jeżeli ktoś zakochany jest w tej linii, nie ma czasu do stracenia. pięć osiem pięć pięć dwa trzy sześć trzy sześć. Dziękuję za uwagę, dziękuję, że obejrzeliście film do końca. Tradycyjnie proszę łapki w górę, subskrypcje, komentarze, to pomaga zwiększyć zasięg moich filmów. I do zobaczenia przy następnym filmie. Dobrego dnia, trzymajcie się.
Kia, movement that inspires.